Witajcie, szanowni oglądający. Dzisiaj sadzę melony 30 maja. A ta roślinka nazywa się firletka. Nie pamiętam, która to jest z odmian, ale na pewno jest to firletka. Kupiłam kilka lat temu, posadziłam w tym miejscu. Myślałam, że zimy nie przetrwała, a ona, proszę, z tym, że tu się dżungla zrobiła z traw. Trzeba wszystko tu zacząć ogarniać, pielić. Tu widzimy rumianki przepiękne, niezniszczalne. A tu maki ozdobne, których kolor ciężko jest nagrać. Bardzo ciężko. Jak to na czerwień wpadającą w pomarańcz przystało. Ile ja się tego nausuwałam, to się w głowie nie mieści. One są po prostu niezniszczalne. No nie da się pozbyć człowiek. Swego czasu chciałam tu wszystko wyczyścić. Nawyrywałam się bardzo dużo. Ale mówię, no nie da się. Ruszajmy zatem. A melony gdzie będą posadzone? Będą posadzone nieopodal tej białej agrowłókniny, w tym oto miejscu. A pod białą agrowłókniną są posadzone papryki i bakłażany. Tu wysadzone zostały arbuzy. 37 lub 38 dołków. A my idziemy tam. Tam już czekają melony. Pod ogrodzeniem rosną pomidory. Borówki już zawiązują owoce. Niestety połowa krzaków posiada owoce, połowa nie. Są tu różne odmiany. Bonus, Chandler, Patriot i jeszcze ze cztery odmiany inne. No i kogo napotykamy? Mrunię, wierną towarzyszkę, ogrodniczkę. Deszczyk zaczyna kropić. Tu mam część takich malutkich pomidorków posadzonych. Leci, leci, leci do was. <laughs> Pokaż Mrusia. O właśnie, jak ta Mrusia tu się chowa. Tyłek chowaj, Mrunia. <laughs> No musimy już zdjąć to. A ta mała psotnica bardzo lubi się chować. A ty? Przyłapaliśmy ją, zobaczcie. A ty? I co, kochana? Trzeba ściągnąć, bo rośliny muszą wody dostać.
Dobra, odkrywam. A kuku. Małe te papryczki moje, ale są. Dawaj, paprykę puszczaj. Łobuzie jeden, ty mały. Widzieliście? Capnęła łapą. Aż ta kotka, aż ta kotka. Czy ona tu jest? Nie, tu jest. Dobra, wyłączamy to, bo to przecież za długo trwa. Teraz i skrzyneczka może wrócić na swoje miejsce. Będzie stała gdzieś tu, a w tych skrzynkach będą kwiaty. Bakłażanów mam tylko dwie odmiany. Matrosik i Udumalpet Stripet. Łącznie 7 lub 8 sadzonek. I gitara. Tak, Mrunia, lecimy do melonów. No lecimy, lecimy, kochana. A ty się chowaj jak chcesz. Jak dasz radę wejść. No Mrunia by nie dała rady. Także taki mały zagajniczek paprykowo-bakłażanowy. 24 lub 5 były sadzone. A tu czeka paleta z melonami. I patisony dwupalczaste, zielone i żółte. Mam jakieś 19 odmian. 17 na pewno wykiełkowało. Część jest z mojego zbioru. A tu jeszcze kilka karczochów czeka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Te, które mi wypadły. Green Globe. 5 odmian. Melony. Alisha. Dwie sadzonki. INX 1086 1. Diana 1. Honeymon z nasion zebranych z kauflandowego okazu 3. INX 1063 z mojego zeszłorocznego zbioru. Tu jest 2, 4, 5 może melonów. On jest F1, więc tu cechy nie będą powielone. Casca de Carvalho dwie sztuki. Z sum z prywatnego źródła oryginalnych nasionek i ze zbioru takowych owoców już wyrosły inne cudaki. I tu mam dwa rodzaje. Walencja jest tylko jedna. Honey Rock raczył wykiełkować. Kiku chryzantemum, dwie sztuki maleńkie.
Tak, titowka, dwie sztuki i spójrzcie, wszystkie melony 26 były siane kwietnia, z czego cappuccino dopiero teraz kiełkuje. Jak bardzo nierównomierne to jest wszystko. Nektarin, dwie sztuki w końcu wykiełkowały. No, są też komory puste. Nic. I co jeszcze? Titowka, dwie mówiłam, Charentais dwie. A to są właśnie patisony. I z Emira, który był zaszczepiony na podkładce chyba dyni figolistnej, zebrałam nasionka z owoca 3 sierpnia 2023. I uzyskałam tu kilka sadzonek. Bardzo dobry był, och, bardzo dobry Emir. Dołki są już nawiezione, tak jak wszelkie inne. Będą pomidory, melony, pomidory, papryki, bakłażany i dojdą kwiaty. A tam przejście na arbuzową część. I dereń jadalny, dziki, soczysty. To znaczy owoce ma bardzo soczyste, na soki, na nalewki. Bardziej od tych odmianowych. I tu z żyta powstaje taka ściana, zasłona. Plus jeszcze jakieś roślinki dojdą. Na ogrodzeniu będą pieły się. Pewnie tykwy, fasolniki. No dobrze, pierwsza będzie odmiana Alisza. Jeszcze nie trzyma się dobrze bryłka ziemi. Troszkę się chce rozsypywać mimo wilgoci. Noce już powyżej 10 stopni. Dobra nasza. Pierwszy melon posadzony w sezonie 2025. Piąty sezon melonowy, szósty sezon arbuzowy. I melony niestety nie udają się, ale ja na upartego nadal próbuję, mimo sobie obiecywania, że już więcej nie. Jaki to człowiek jest, co? Pragnie tak jakby niemożliwego. Ale nie tylko ja tak mam, wiem. To już jest takie wariactwo w cudzysłowie mówiąc. No i co to damy obok kumpla.
No to co, teraz się wyłączam, bo to za długo by trwało, wiecie. Człowiek ma jeszcze inne zadania, obowiązki, a już pielenie zbliża się bardzo wielkimi krokami. Deszczyk kropi. Nareszcie też. No i Diana INX 1097. A jeszcze tą titowkę pokażę. Dwie sztuki. Titowka. Nie rozdzielam. Odmiana nektarin. Też dwa. Ten jakiś taki dziwoląg. Nie rozdzielam. Ciekawe, czy się udadzą w tym sezonie. Ha. Udadzą, czy każdy wyda owoc i czy nie umrą, czy będą rosły. Również nektarina nie rozdzielałam. Ten mały mnie interesuje. Popierdółka taka, czy to nie umrze. Listek właściwy, zobaczcie. Taki mikry, a liście nie takie wielkie. Ma teraz. Pomidory sadzone 24 lub 5 maja, czyli też niedawno. Jedyna Walencja. Ale wiecie, gdy rozgarniam tę ziemię, ona jest taka ciepła, przez rękawice czuć, bo tu jest przecież i obornik koński, i kompost. No jest takie ciepło, że chciałoby się to łapsko tam trzymać. To też te, no, jak się nazywają, melony będą miały ciepło w kopytka. Oj, ciepło. Żyć nie umierać, mogą powiedzieć. Jak na razie. A tu ładna sadzoneczka. Chyba najładniejsza. Casca de Carvalho.
Meloniku mój malutki, rośnij duży, okrąglutki. Ale, ale. Ten melon ma piękną skórę w ciapki. Upstrzony jest centkami. Piękny. I tak w ogóle jak patrzę, to ta odmiana ma bardzo duże liścienie. Porównując inne, które posadziłam, liścienie bardzo duże. Jak nie zapomnę, pokażę chociaż część opakowań z wizerunkami melonów, bo nie wszystkie mam w oryginalnych opakowaniach. A teraz INX 1063 z mojego zbioru. Dwie sadzonki. Też ich nie będę rozdzielała. Malutki, jedyny Honey Rock. Też ma jakieś szczątkowe tak korzenie. Chodząc po tym stanowisku, trzeba teraz będzie bacznie patrzeć pod nogi. Przynajmniej ci, którzy nie sadzili. Muszę ich tu przestrzec, żeby uważali, bo to może jak zielsko wyglądać, a te tabliczki nie są jakieś duże. Nie chce mi się tych żółtych, wielkich myć i wkładać. No, ale są wtedy charakterystyczne. Tu mam odmianę Kiku chryzantemum. To są dwa nieduże melony przyszłe i je do jednego dołka chyba posadzę, tak myślę. Chociaż się zastanowię, bo może to są niewielkie owoce, więc może je puszczę pnąco. Więc tak sobie myślę, że posadzę w tym dołku jedną sztukę, a w tym drugą. Jednak je rozdzielę. No i tak to wygląda sadzenie u mnie dla zainteresowanych Państwa. Też lubię oglądać, jak ktoś czyni takie rzeczy, bo teraz to już w ogóle nie mam czasu na internet, więc tyle co chcę na bieżąco pokazać, co tam u mnie jest. Ale przyjdzie taki czas, że będę oglądała, no bo mnie to interesuje. Jak będzie troszkę spokojniej, nawet jesienią, zimą. O, ten był nienawieziony dołek. Hu, hu, ale podpucha. No to dobra, damy tu. Do takiego małego, wąskiego otworu, który jest nawieziony. A nie został otwór większy wypalony. Kiku chryzantemum, czyli tam jest jeden, tu jest drugi.
Obym nie żałowała, że kolejny sezon poświęciłam bezcenne miejsce pod melony, które być może się nie udadzą. No ale to znowuż zagadka, na której rozwiązanie przyjdzie czekać jednak. A teraz z sum, z oryginalnych nasionek, 3 aż sadzonki. No i teraz pytanie, czy rozdzielę. Rozdzielę. Tu będą blisko zewnętrznej jakby strony, bo można będzie pędy puścić, prawda? A nie będę sadziła takiego na środku zagęszczenia. Czyli tu pójdą dwie sadzonki. Momento, hop, tak. Których już nie będę rozszerzała. Tylko troszkę ziemi. Patyczek włożę pomiędzy nie. Dobra, zaraz poprawię. A kolejna odmiana będzie tu u podnóża statywu. To są niewielkie owoce. Takie 30 deko może. Takie miałam. Nieco większe od piłki do tenisa, ale są tak słodkie, pyszne, że szok. Że szok. No to teraz silne sadzonki, czyli będzie Emir. Ten zaszczepiony na podkładce kilka lat temu. Panie Andrzeju, pozdrawiam pana. Zdrowia życzę, powodzenia wszelkiego. I Emira to ja dam tam bliżej zewnętrznej, by pod drzewo pędy mogły pójść. Poczekajcie, poczekajcie. Tak. W tym oto miejscu zamieszka. Nie rozdzielam. Ale przyjemny deszczyk. Bardzo przyjemny. Też Emir cech nie powieli. Ważne, żeby był słodki. A może i wygląd ciekawy będzie miał, tak jak w przypadku nasion zebranych z sum. Jeden owoc był żółty, lekko owalny, ale mega słodki, tak jak jego matka. A inny był, słuchajcie, taki z wyżłobionymi, jakby wyżłobione miał wgłębienia na skórze. No przepyszny. I wygląd śliczny. I co? Tu są trzy. Czy rozdzielić? Nieźle się splątało wszystko.
No i Mrunia przyszła znowu. Posadzę te zebrane z wyżłobioną skórką opodal rodzica. Jednak rozdzielę ten jeden, jedyny, troszkę rosnący na uboczu, a te dwa razem. <laughs> Będzie im raźniej. No chodź, kotko, chodź. Co, do domku idziesz? Pada. Mruncia. <laughs> Pokaż buziaka. Pada, pada. Leć się schowaj. No, jeszcze nie wysadziłam Charentais. Takie maluchy dwa. Bez rozdzielania będą posadzone. No i ogólnie będę musiała, jak nie popada, bo na razie to kropi jak z łaski, to będę musiała złapać się za konewkę dzisiaj i podlać wszystkie posadzone sadzonki. Bo na deszcz nie można liczyć. Jak to mówią, umiesz liczyć, licz na siebie. A muszę w tym roku dopilnować naprawdę bardzo te sadzonki, żeby nie było jak rok temu w przypadku suszy. Były katastroficzne w przenośni, mówiąc i arbuzy, i melony. No i co jeszcze? A, jeszcze został ten z Kauflandu. Honey Mon. Miodowy księżyc. Bardzo dobry. Albo 14, albo 16% Brix miał zawartości cukru. Zebrałam nasiona. To zapewne jest też F1, powielający cech, ale jak mówię, najważniejsze, żeby był słodki. Dobra, też dwa. I jeszcze będzie też taki tandem. Gdzieś tam posadzę, chyba w innej lokalizacji, jak pojadę na stanowisko numer 3 i 4. Jeszcze jedną pobrałam sadzonkę, również zebrane nasiona były z sum z oryginału, ale 16 listopada 2023. I ja sobie opisałam, że sum smak jak gruszka ulęgałka, coś takiego i bardzo słodki. Takie nuty wyczuwalne, jak za dzieciństwa. Przepyszne. Melony bardzo różnią się w smaku. Ja nie lubię tych niesłodkich, które owszem można wykorzystać w sałatkach Czy tam sokiem polać jakimś, jak Państwo piszecie, czasem pisaliście. Ja muszę mieć konkretnie do paszczęki słodki melonik i tyle. No, są gusta i gusta, tak? Ile nas ludzi, tyle smaków, zdań, opinii na różny temat, poglądów. Ważne byle w zgodzie żyć, słuchajcie, i z tolerancją jeden dla drugiego. Oby tak przyjemnie nasza przyszłość wyglądała. Tolerancja to jest bardzo ważny wyraz i nie być zapatrzonym w siebie i swoje własne ja. Brać pod uwagę innego człowieka. No i tak dalej. Ale mi się teraz nagadało szok. No dobrze. Nie wiem, czy wysadzę jeszcze jednostki któreś, czy nie. Wyłączam się teraz. Aha, jeszcze muszę pokazać jakieś zdjęcia, wizerunki melonów. Ale numer. A to się ukrył jeden melon. Dajcie spokój. Amarillo Oro wykiełkował, a tu liście patisona zasłoniły tego malucha. Amarillo Oro. To jest też bardzo dobry melon. To teraz go MarDar. Tylko wyjmij jakoś tak, żeby nie uszkodzić. Czekajcie, czekajcie. I hops. O, i co? Patisony lecą. Yugoslavian Finger Green wypadł. Hopsasa. Hopsasa. Dobra, damy mu otwór gdzieś tam. Tylko gdzie? Amarillo jest jeden, jedyny. Czy tu? Czy tu damy kwiatek? Nie, damy gdzieś tu. No, gąszcz to tu będzie. Też będę cięła pędy, żeby nie było. Byle się zawiązały owoce i były pewne, że nie odpadną. Ślimaki też nie dostaną melonów, bo granulki niebieskie zostaną w rosa rozsypane. Takie jak tam widać dookoła sadzonek. Na 1,5 miesiąca wystarczy jedno posypanie, czyli będzie sypane 2 razy w miesiącu. Koty absolutnie się nie interesują tymi granulkami. Mam 3 kotki, testowane jest, kompletnie ich to nie interesuje. A żeby coś się stało zwierzęciu, to takich granul musiałyby się nałykać, jak czytałam kiedyś rzeczywiście. Więc na spokojnie. A mamy nasze, prawda, te No, roślinki ochronione. Dobra, jeszcze to gdzieś wcisnę tu i niech się dzieje wola nieba. Z nią się zawsze zgadzać trzeba. Z czego to cytat? Pamiętacie? No, jeszcze będzie trzeba patisonom lokum obmyśleć, ale teraz lecę poszukać opakowań i zakończę filmik. A szafirek nadal kwitnie. Tak, tak, to jest również szafirek. Piękny. Inny marker dla porównania. No, wyostrz się. A on nie chce ostrości złapać. Nieśmiało deszczyk skapuje do kastry. Jakby nie chciał. Juki, pąki mają, będą też kwitły. Przesadzane były 3 lata temu. Szkoda, że one obumierają i już więcej nie zakwitną. Za to dzieci, które obok wyrosną, tak jak tu, mamy tak. Pąk kwiatowy wychodzi z matki. Obok mamy dzieciątko, więc matka już nie zakwitnie, ale dzieciątko za kilka lat tak, pewnie za 2 lata. Peonia, odmiana nieznana. Pani Moniko, jeszcze raz dziękuję. Przed kilkoma laty otrzymałam. Przepięknie pachnie, jest bombowa. Naprawdę. Bardzo dziękuję jeszcze raz i pozdrawiam. No, chodź no tutaj. Tu mamy melony. Zobaczmy, wyjdziemy na zewnątrz. Ach, niestety master nie wykiełkował. W innej palecie był wysiany. Dynia bezłuskowa taka również nie. A teraz tak, to wysadzałam przed chwilką. Charentais. To nie wykiełkowało. Czekajcie, co ja... Amarillo Oro też, o ten malutki, którego znalazłam ukrytego pod patisonem. On ma jeszcze inną nazwę, INX ileś tam. No tu, no nie, ananasa nie mam. Titowka, proszę. I ten melon z Sum, który z oryginałów dostałam, był dość podobny do tego. Ale nie wiem, czy to jest ta odmiana. No, cappuccino dopiero zaczęła kiełkować. Nektarin.
Owalny, długi, wysadzałam go. Walencja, tylko jedną sadzonkę. Ten melon nabiera smaku podobno wtedy, kiedy poleży kilka miesięcy, że można go długo przechowywać. Dopiero nabiera smaku po zbiorze. No tu był Honeyrok, to nie ma wizerunku, i Kiku Chrysanthemum. Casca de Carvalho też nie mam wizerunku. To jest z mojego zbioru. To jest z Kauflandu. 14 Brix miał. To jest z Innowy. Tak. Alisha. To z USA, z Innowy Seds. Kolego, pozdrawiam cię. To też wysiałam. No i to tyle. I sum. I tu lekko wyżłobiona skóra. Tak. A tu czekają malwy jednoroczne. Ha, jednoroczne. Ja wiem, droga szanowna moja pani Wicko, że malwa przetrwa, ale tu dostałam z napisem jednoroczne. I kolor, i kształt kwiatów mnie bardzo ciekawi. Cynia marylandzka, to wszystko musi do gruntu. Tu z wypadku, tam, tam. Dobra, do widzenia. Trzymajcie się panowie, państwo, panowie i panie. Najlepszego i udanego sezonu. Niech deszcze padają nam tyle, co potrzeba. Bez przesady. Niech nie nastąpią żadne zniszczenia. I niech zdrówko dopisuje każdemu.